Afera lodowa.
Oficjalna nazwa to jest afera lodowa.
Ja jej nie wymyślałem, taka już po prostu od razu była ochrzczona.
Tak, ogólnie bardzo kreatywne są te nazwy. Afera budowlana, afera lodowa. O co chodzi w tej aferze lodowej? Bo powiem ci, ja widziałem na wykopie, że jest afera, ale że filmy podobno są takie, że, no, że nie polecali.
Ja też nie polecam.
Ale oglądałeś i o co tam chodzi w tej całej aferze?
Kurwa, słuchaj, ja byłem w sklepie i ja sobie kupowałem planszówki, żeby pograć z kolegami, nie? W Empiku. I widzę wiadomość na Messengerze, wchodzę w nią, wiesz, z bomby se klikam i odpalam, <laughs> patrzę, a tam Paramaxil komuś petardę opierdala. No i co? No i to o to chodzi w tym sumie, no.
Czyli po prostu się okazało, że jakieś filmy wyciekły na jednego, ale to jest członek Xayoo Industries, czy nie?
Tak, tak. Nie, no my sobie graliśmy, taki znajomy.
Bo ja ci powiem, że Paramaxil, tak powiedziałeś, to ja go kojarzę, bo już
Tak. On odrębnym streamerem był, on streamował długo.
ja go kojarzę, że on kiedyś rozłożył namiot pod domem Friza i tam na niego czatował jakieś zdjęcia i ja o tym powiedziałem i on później się tak, z Minimajkiem też nagrał Minimajka, jak Mima gdzieś tam chodzi sobie na imprezę, tak, najebany.
Tak, tak. Z Minimajkiem on jeszcze miał jakieś tam przygody. Najebany, no.
Nie chciałem <laughs> mówić.
I tam Rodo, Rodo, wiesz, co to jest Rodo?
Tak, ale powiem ci, że później się do mnie spruł bardzo Paramaxil i on zawsze tworzył wizerunek takiego bardzo prawilnego chłopaka.
Nie, z tego co tak mi się wydaje, to Paramaxil cię w chuj nie lubi, nie? Tak mi się wydaje.
Za co?
Nie mam pojęcia.
Okej, ale właśnie o tym mówię, że zawsze tworzył wizerunek takiego bardzo prawilnego chłopaka.
<laughs> No może tak.
I ogólnie, wiesz, ja podchodzę, nie jestem taki nieufny do ludzi.